Jaka przyszłość przed Goncalo Feio? Co się może wydarzyć wkrótce w Legii Warszawa, ponieważ zdaniem spekulacji medialnych dwóch kandydatów jest rozważanych w kontekście pierwszego szkoleniowca klubu ze stolicy Polski. Cześć, dzień dobry moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Czas pogadać o Legii, ponieważ cały jeden dzień nie nagrywałem materiałów dotyczących klubu ze stolicy Polski, a więc czas pogadać znów o wojskowych, natomiast tak całkiem serio, dziś pomówimy sobie o Goncalo Feio, ponieważ trzeba. Mówi się, że Legia zastanawia się nad przyszłością Portugalczyka i rozważa dwóch konkretnych kandydatów, o których sobie zaraz powiemy. Natomiast na samym początku wielka prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem. Jesteśmy teraz w takich świątecznych nastrojach, także tym bardziej, moi drodzy, zachęcam do łapek, do subskrypcji kanału, a także do formy wsparcia. Kto ma taką oczywiście możliwość i ochotę, zachęcam do wsparcia, żeby kanał się rozwijał i pojawiało się więcej materiałów z różnych części Polski. Niedawno wróciłem z Białegostoku, także też wielka prośba, żeby wesprzeć mój kanał i żeby pojawiało się dużo ciekawych materiałów. Natomiast teraz przejdźmy do rzeczy i tematu głównego odcinka, więc przyszłość Goncalo Feio, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o te najbliższe tygodnie, ponieważ jak doskonale każdy obserwator polskiej piłki wie, że Portugalczyk ma kontrakt z Legią tylko do końca tego sezonu, no i z pewnością Michał Żewłakow, a więc stary, nowy dyrektor sportowy Legii, plus Fredi Bobic, który jest już w zasadzie jedną nogą w klubie ze stolicy Polski, będą dyskutować i rozważać przyszłość tego trenera. Warto też dodać, że jeżeli chodzi o konkretnych kandydatów rozważanych przez Legię, zdaniem TVP Sport jest to Aleksiej Szpilewski, a więc trener, o którym już wcześniej słyszeliśmy, który był rozważany wcześniej przez Legię Warszawa, przez Lecha Poznań, a także przez Raków Częstochowa. Obecnie prowadzi z sukcesami Aris Limassol, ma mocne nazwisko, jeżeli chodzi o rynek cypryjski, ale też w przeszłości prowadził Kairat Almaty, trener, który ma takie dobre rozeznanie też w rynku niemieckim, będąc, powiedziałbym, wychowany w tamtych realiach. Zdaniem portalu Legia.net inny trener też jest tutaj na horyzoncie, jeżeli chodzi o stołecznych, to jest Eugen Polański, a więc człowiek, którego my doskonale pamiętamy, chociażby z Euro 2012, były reprezentant Polski, jeden z zawodników naturalizowanych w czasach Franciszka Smudy. Natomiast ten zawodnik, obecnie trener, prowadzi z powodzeniem drugi zespół Borussii Mönchengladbach, wcześniej był asystentem w Szwajcarii, konkretnie w St. Gallen, no i generalnie też ma spore doświadczenie, jeżeli chodzi o rynek niemiecki i zastanawiam się, czy to nie są takie ciekawe tropy w kontekście tego, co chce budować przy Łazienkowskiej Dariusz Mioduski, a więc właściciel Legii Warszawa. Chodzi mi tutaj o pomysł i takie funkcjonowanie w niemieckim stylu, czyli Fredi Bobic, ewentualnie Aleksiej Szpilewski, czy też Eugen Polański. No to wszystko gdzieś tam się składa w taką jedną całość i wydaje mi się, że to jest taka droga, którą chcą podążać wojskowi. Pytanie też, co będzie z Goncalo Feio, ponieważ jak doskonale wiecie, no pewnie część kibiców zadaje sobie takie pytanie, że w zasadzie to Legia będzie decydowała albo przedłuży Portugalczyka, albo niekoniecznie. Natomiast mam wrażenie, że jest też taka trzecia droga, o której się mało mówi, a więc Goncalo Feio, który wyrobił sobie markę pracując w Legii już ponad rok, który z sukcesami grał w europejskich pucharach który w końcu wygrał z Chelsea. To będzie z pewnością taki jego najmocniejszy argument, najmocniejsza karta w kontekście pracy trenera. Poza tym Portugalczyk jest człowiekiem o szerokich horyzontach, który zna kilka języków, który jest w bardzo potężnej i poważnej agencji menadżerskiej Jorge Mendesa i wydaje mi się, tak patrząc chociażby na tę drogę, którą obrał Kosta Runjaić, że Goncalo Feio nie będzie miał dużego problemu ze znalezieniem nowego klubu i to może dojść do pewnego paradoksu, a więc na przykład po zakończeniu sezonu, że to Legia będzie chciała kontynuować współpracę, a Goncalo Feio już niekoniecznie. W ogóle tak patrząc na byłych trenerów Legii, trzeba powiedzieć, że no niekoniecznie źle kończą. Mówię na przykład o Czesławie Michniewiczu, który po Legii objął reprezentację Polski, czy też o Koście Runjaiczu, już wspomnianym, który obecnie gra w Serie A i który prowadzi dumnie Udinese, więc generalnie Legia jest świetnym miejscem do rozwoju, nawet jeżeli w konkretnym momencie powiem, że trenerowi nie poszło, to jednak może się bronić na przykład wynikami w Europie, a niekoniecznie spektakularnym sukcesem na poletku ligowym. No bo jeżeli chodzi o poletko ligowe, no to doskonale wiemy, że w zasadzie Feio nie ma się czym pochwalić, że wyniki są mizerne, słabiutkie, to jest obecnie piąta lokata, bez szans na mistrzostwo, a także na podium. No i jedyną drogą w kierunku europejskich pucharów jest rzecz jasna triumf w Pucharze Polski, gdzie legioniści na PG Narodowym zagrają z głodną pucharu Pogonią Szczecin. I to jest taki mecz, który wielu kibiców definiuje jako przyszłość Legii, przyszłość Feio i generalnie jeżeli chodzi o funkcjonowanie w kolejnym sezonie, ponieważ brak gry w europejskich pucharach dla Legii będzie gigantycznym ciosem, jednocześnie też no, budowa kadry będzie ważna, no bo to będą jakby tematy powiązane, czy ta kadra ma być szeroka, czy niekoniecznie, biorąc pod uwagę ewentualny brak gry w europejskich pucharach. Tutaj oczywiście całkiem logicznym argumentem byłoby, gdyby Legia tego pucharu nie wygrała, że przychodzi nowy trener, ma wszystko poukładać i taki rok na pewne zarządzenie. Jednocześnie pewnie to może być trochę głupie, natomiast Legia wówczas, nie grając w europejskich pucharach, byłaby poważnym kandydatem do Mistrzostwa Polski. Wiadomo, że przy Łazienkowskiej głód triumfu, jeżeli chodzi o tytuł, jest gigantyczny, natomiast podobnie jak Raków czy Lech Poznań, mogłaby się Legia w przyszłym sezonie tylko skupić na lidze. Wiadomo, że kibica pewnie to średnio interesuje, no bo chciałby sukcesu wszędzie i w Pucharze Polski, i w europejskich pucharach, a także w Ekstraklasie. Natomiast patrząc na kalendarz, na pewną logistykę, no to wydaje mi się, że tutaj nie byłoby to takie złe. Wiadomo jednak, że europejskie puchary są piekielnie istotne, chociażby w kontekście promocji zawodników, promocji trenera, czy też zarobionych pieniędzy, ponieważ też miałem nad tym nagrać osobny materiał i prawdopodobnie taki materiał się pojawi na kanale, jeżeli chodzi o zarobioną kasę od UEFA. Natomiast tutaj tylko przytoczę jedną grafikę ze strony Football Mets Data, w której widzimy, że Legia w obecnej kampanii europejskiej, docierając aż do ćwierćfinału Ligi Konferencji i przepadając niestety z Chelsea, zgarnęła ponad 11 milionów euro. To jest około 50 milionów złotych. To jest kasa, którą, mówiąc trochę kolokwialnie, przyniósł w tym sezonie do klubu Goncalo Feio. Patrząc więc na takie aspekty finansowe, tylko finansowe, no pewnie byłoby nierozsądne rozstawać się z tym trenerem, no ale z drugiej strony wiemy doskonale, że pewnie Michał Żewłakow czy też Fredi Bobic chcieliby pewnie układać Legię po swojemu. Jednocześnie wydaje mi się, że wiele będzie zależeć od tego meczu z Pogonią, a więc czy Legia będzie grała w europejskich pucharach. Natomiast patrząc tak szeroko, ja osobiście nie rezygnowałbym z trenera Feio, ponieważ wydaje mi się, że może jeszcze wiele dać polskiej piłce. Wiadomo, że wyniki w Ekstraklasie go nie bronią, natomiast to jest człowiek, któremu zabrano narzędzia, bo jak popatrzymy sobie na kadrę Legii, obecną kadrę Legii, no to nie jest absolutnie Legia, która jest mocna i porównywalna do tej Legii z sezonu mistrzowskiego ostatniego, a więc tych ostatnich kilku lat, jakbyśmy sobie tak wybrali zawodników, no to nie wiem, czy któryś z aktualnie grających piłkarzy Legii byłby piłkarzem, który walczyłby o skład w jednej z zespołów z poprzedniego sezonu, albo nawet inaczej, jeżeli mamy czołowe drużyny w Ekstraklasie, Lech Poznań, Raków Częstochowa, Jagiellonia Białystok, to czy któryś z obecnie grających zawodników Legii byłby takim atrakcyjnym kąskiem w którymś z wymienionych zespołów od pierwszej minuty. Być może Ruben Vinagre grałby od początku w takim klubie jak Lech Poznań, natomiast z jednej strony grał świetnie jesienią, zdecydowanie gorzej wiosną. Maxi Oyedele to też jest piłkarz momentów, który oczarował wszystkich w tym dwumeczu z Chelsea, podobnie jak Claude Gonçalves. Jan Ziółkowski jest ciekawy, młody, perspektywiczny, ale też nie stawiałbym go na pewno na równi z na przykład Mateuszem Skrzypczakiem z Jagiellonii Białystok. Do tego dochodzi Bartosz Kapustka, mając swoje dobre momenty i te zdecydowanie słabsze Margła, czy hasający na skrzydle Paweł Wszołek, który być może znalazłby się w pierwszym składzie w większości topowych drużyn w Polsce, natomiast też nie mam takiej stuprocentowej pewności. Piję tylko do tego, że tak naprawdę Legia nie jest dzisiaj zespołem mocnym, który ma kadrę w poziomie pierwszego, drugiego, trzeciego zespołu w Ekstraklasie, a i tak są wobec niej gigantyczne oczekiwania. Tak oczywiście będzie zawsze, bo to jest Legia Warszawa, natomiast chodzi mi też o to, że Goncalo Feio ma jednak dosyć mocne ograniczenie, jeżeli chodzi o kadrę, a i tak mam wrażenie, że wyciska wynik niesamowity. Wiadomo, że cały czas będziemy mówić o tym słabym wyniku w Ekstraklasie, natomiast biorąc pod uwagę kadrę i obecne kontuzje plus problemy z kartkami, i tak naprawdę nie jest źle, jeżeli chodzi o wyniki Legii Warszawa. Na samym końcu jednak będziemy mówić i ustawiać gdzieś tę narrację pod kątem ewentualnego triumfu albo też braku triumfu z Pogonią Narodowym. Natomiast moim zdaniem Legia powinna się dogadać z Goncalo Feio, nawet jeżeli tych europejskich pucharów nie będzie, żeby budował nową, silną Legię w przyszłym sezonie, żeby popracował jeszcze rok i walczył o Mistrzostwo Polski. W świetle tego, że na przykład pewnie odpukać z perspektywy kibiców Legii nie będą wojskowi zamieszani w grę Europy. Natomiast no nie wiemy doskonale, jak to będzie wyglądało, jakie tam będą plany też związane właśnie z nowymi ewentualnie zawodnikami i kto też odejdzie, kogo Legia wypromuje i sprzeda. Mówiło się między innymi sporo o Steve'ie Kapuadim, też być może Kacper Tobiasz, ewentualnie Jan Ziółkowski, to są zawodnicy, którzy mogą odejść. No i też na pewno Vladan Kovačević, który do Legii jest tylko wypożyczony. Gdyby mnie ktoś zapytał, czy Goncalo Feio ma odejść, czy też zostać, powiedziałbym, że ma zostać, natomiast na samym końcu może się okazać, że to nie od Legii będzie zależało, ponieważ będąc w dużej agencji, mając już wyrobione nazwisko na rynku, plus jednak będąc Portugalczykiem, no bo jednak to obywatelstwo też na pewno jest taką mocną kartą, Legia może Goncalo Feio nie zatrzymać. Na samym końcu okaże się, że to ona będzie chciała kontynuować współpracę, a Portugalczyk niekoniecznie. Wówczas doszłoby do pewnego paradoksu, że kibice prosiliby Goncalo Feio, żeby został, kiedy bardzo często chcą go już wyganiać i mówić, że raczej Legii już nic nie da. Natomiast no doskonale Wiemy, że teraz jest taki absolutnie kluczowy czas sezonu. Przed nami kilka ważnych kolejek, no przede wszystkim liga, a więc no postarać się chociaż dogonić te czołowe ekipy, ale w moim przekonaniu to już jest raczej niemożliwe. No ale zobaczymy, kto wie, być może Legia tutaj odpali i wrzuci wyższy bieg na finiszu tego sezonu. Plus arcyistotne spotkanie, czyli finał Pucharu Polski, konfrontacja z Pogonią Szczecin, mecz o przyszłość, mecz o Europę, mecz o kilkanaście milionów euro. Kanał 365 dni o piłce. Bardzo dziękuję, że oglądaliście ten materiał do końca. Wielka prośba o komentarz. Zostawcie taki komentarz, czy waszym zdaniem Goncalo Feio powinien zostać, odejść i kogo ewentualnie byście widzieli, no bo tutaj dyskutujemy na temat Eugena Polańskiego, czy też Aleksja Szpilewskiego, ale na przykład mamy też kilku ciekawych trenerów na naszym wewnętrznym rynku, a więc między innymi Jacek Magiera, Daniel Myśliwiec, Aleksander Vuković czy Jan Urban. No generalnie wydaje mi się, że teraz jest taki czas, że naprawdę jest mnóstwo tych ciekawych szkoleniowców i w zasadzie jest teraz taki problem, kogo ewentualnie odstrzelić, z kogo zrezygnować, a kto byłby ciekawą opcją, jeżeli chodzi o Legię Warszawa, która generuje gigantyczne zainteresowanie. Raz jeszcze bardzo dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.